Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Was wszystkich, jak ktoś nie śpi na live'ie drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Proszę Państwa, nie było mnie pierwszego czerwca, bo mm, oglądałam te nasze wybory. Może troszeczkę tutaj powiem o tych wyborach. Na samym początku wszystkie panie, panów i wszystkich w Polsce i za granicą pozdrawiam bardzo serdecznie. Jak co wieczór. Dziękuję za telefony. Dziękuję za telefony, gdzie ludzie mi przyznali, że miałam rację odnośnie tego przewidywania, kto będzie prezydentem, bo ja tam ohoho, jak zaczął kampanię, to wtedy już zaczęłam mówić, że będzie Karol Nawrocki. I, i tak się też stało. Te, muszę Wam powiedzieć, kochani, do tych osób, ja muszę tu coś powiedzieć. Dziwię się, że w niektórych wioskach, jak się w sklepach słucha, jak się stanie w kolejce, w niektórych wioskach yy, yy, są starsze panie i panowie tacy, którzy na przykład tolerowali to, co mówił Trzaskowski, nie znając go ani osobiście, ani nie mieszkając tam, ani nie wiedzą za bardzo, co, jak się działo, dlaczego to była ta złość taka, tutaj mi chodzi o Polskę, dzięki Bogu, że ta Polska, że po prostu żeśmy wygrali, ale, ale jeszcze muszę powiedzieć, że Mikołaj narysował taki wykres, jak narysował i napisał pięćdziesiąt jeden niecałe procent, tak, tak tyle ma Nawrocki. A on to wcześniej już napisał, takie dziecko i tak czekało, spać nie chciał iść i tak dalej, czyli każdy czekał, miał te emocje. A niektóre panie, które przekonałam z Wielkopolski, z różnych stron, dzisiaj mi dziękowali telefonami, że miałam rację. A teraz y, y, ja wam coś powiem, jak ktoś zdobędzie władzę, chce rządzić tym krajem, y, tak z boku jak się człowiek przygląda, na tych wszystkich bizneswomen, na tych wszystkich biznesmenów, którzy po prostu te czy Telewizja Republika, która zaprasza czasami gości niekonkretnych, którzy dalej chcą prowadzić jakieś spory. Ja uważam, że tutaj mamy prezydenta Karola Nawrockiego, że on nie będzie chciał żadnych sporów z nikim. Po prostu jest to twardy człowiek, dużo w życiu przeszedł, a tyle hejtu, co się na niego wylało, to nie każdy by to wytrzymał, takich kłamstw i w ogóle.
Proszę Państwa, jednak, jednak jest to zwycięstwo, czyli już możemy spokojnie spać, nie będziemy się obawiać, że ktoś podpisze i napłynie jeszcze więcej migrantów, żeby się ludzie bali, że, że podbierają osiemset plus czy tam coś, że no wiele różnych obietnic. On jak obiecał, to spełni, mam taką nadzieję. I nie znoszę jednej rzeczy. Dlaczego ludzie są tacy, że ktoś pracuje, chciałby do końca swoich dni dopracować do emerytury w danym zakładzie, jeżeli by istniał. A i tak by chciał, żeby się utrzymał. A tutaj ludzie mają tak to do siebie, że jak na przykład chce Polskę z bałaganu i z, żeby nie, nie, nie było rozbiorów Kaczyński i inni wyprowadzić ludzie prawi, którzy, którzy i inni ludzie, którzy mają osobowość, którzy mają inni ludzie, którzy mają y, szkoły, którzy przeszli praktyki, którzy doznali coś w życiu, czy to sędziowie, prokuratorzy, czy to adwokaci, czy to inni, czy to w innych zakładach pracy, proszę Państwa, czemu oni by mieli nie pracować do swoich lat emerytalnych, czy nawet jak się da dłużej kogoś tam po prostu. Ale tutaj trzeba wprowadzać, mnie się wydaje, tak podpowiem tylko, więcej ludzi młodych, sprawdzonych, którzy coś będą wykonywać, nie tylko siedzieć za biurkiem, bo dostał stanowisko i nic nie robić, którzy będą się starać coś robić na korzyść całego narodu. Bardzo dużo jest kobiet takich, zwłaszcza kobiety, takie zajadliwe na, na te inne po prostu ugrupowania. Nie wiem dlaczego. Jeżeli nie siedzicie, nie siedzicie w polityce, nie wiecie, co mówią inni z zagranicy, którzy też, jak to jest, na razie jesteśmy w Europie, to każdy mówi co innego z innego państwa, więc trzeba się stosować, skoro tak. Więc nie rozumiem tego, jak ktoś nie wie, nie był na miejscu, opowiada głupoty albo gdzieś ktoś rzuci jakieś słowo, ktoś dokłada dużo więcej różnych innych i, i z tego tytułu, wiecie, wychodzi jak wychodzi, samo kłamstwo. Więc skąd na wioskach? Praktycznie to wszyscy jadą do miasta, jak zdobędą jakieś te z dawna, z dawien, że zostawali w tym mieście, bo, bo zdobywali te Uczyli się na Oksfordzie, tu, tam, w ogóle za granicą, żeby być bliżej miasta i w ogóle, ale to nie powinno się dzielić miasta czy wsi, wioski, bo tak jak dzisiaj, jak moja córka napisała pod tym, bo jeden ktoś tam napisał, widać, że jesteś ze wsi, jak popierała Karola Nawrockiego. Dobrze mu napisała, że a ty nie jesz ze wsi ziemniaków, marchewki, cebuli, mleka, serów różnego rodzaju i wszystko to, co jest, czy, czy z grupy na przykład warzyw, owoców. Nie jesz tego? No to jakby wieś ci to odebrała, to co, ugryziesz kawałek muru? I to jest święta prawda, nawet powtarzali. Ale to już minęło, ja bym chciała, ja bym chciała, ja może każdy z was, żeby był ten spokój, bo to jest najlepsze, i żeby po prostu się jakoś dogadywali, bo ci, którzy sprowadzają różny towar z różnych stron świata, biznesmeni i w ogóle są w polityce, to niech oni między sobą się kłócą, a nie na politycznym forum, czy, czy po prostu, który ma więcej sprowadzić, który jaki jakościowo i tak dalej. No to by tak musiało być, jak są, bo są ludzie mądrzy, wykształceni, więc jak zaprasza pan Kaczyński takich ludzi, nie musi być z żadnej partii, może być bezpartyjny, żeby zadziałał, żeby stał się jakiś rząd, żeby wreszcie jak się rządziło tak, żeby dla każdego było lepiej, no to zgłaszajcie się, no ludzie kochani, jest was dużo, po prostu bardzo mądrych ludzi, którzy, którzy nie są zawistni, którzy nie ubliżają, bo ludziom jeden drugiemu nie powinien ubliżać. Po prostu, no a witaj kochana, a jaka ja rada, że uczę doktor Nawrocki jest prezydentem Polska. Mądry, mądry naród, tak. No, co się łączyłam nie tylko ja, wszyscy tak się zgrupowali w ogóle. Ja mówię, że w każdej wiosce, muszę to powiedzieć, czy w mieście, znajdzie się kilkadziesiąt, nawet i tysiąc, czy parę tysięcy ludzi, którzy ja nie wiem, dlaczego nie chcieli, żeby była Polska. Co to za ludzie, co to za myślenie, dlaczego to jest przeciwko. Ale jednak mądrość ludzka, bo nawet i tych, którzy głosowali inaczej, to trzeba pomagać, bo to już jakieś skrzywienie po prostu jest, więc nie mówimy, że ich nie szanujemy, ale, ale oni nie szanowaliby nikogo. I teraz y, ja bym nie chciała, żeby były jakieś tam Już natychmiast coś tam, jakieś rozliczenia. Po co to? Po prostu iść do przodu. Nie patrzeć na nic. Tak jak sportowiec, który chce wygrywać, to nie patrzy, że go ktoś chce zatrzymać albo że się potknie, tylko idzie do przodu. Trzaskowski to trza, Trzaskowski to już urze rząd, a doktor Trzaskowski to po ukraińsku przewrót, a on z Ukrainy, dziadki byli logini kali. Yy, ukraińsku przewrót, on z Ukrainy, dziadki byli pod Kolonako się nazywał, to wasz i trochę nasz prezydent. Wasz i nasz. To będzie prezydent wszystkich. Wszyscy powinni po prostu słuchać. Ja uważam, ja pozdrawiam pana prezydenta w Ameryce, pozdrawiam całą Polonię w Ameryce, która tak zagłosowała mądrze i tacy są mądrzy Polaki, że chcieli uratować ten kraj. Po prostu, bo to się liczy, bo tu nawet mieszkający ludzie w Polsce by chcieli po prostu Polacy zniszczyć z zazdrości, nie wiem jakiej zazdrości, z zawiści, nie wiem jakiej zawiści. Wybierają samo zło, sami se strzelają w kolano. No i widzicie, dobrze, że stało się tak, a nie inaczej. W każdym bądź razie yy, oni nie wiedzą. Ten rząd i ci wszyscy nie wiedzą po prostu, co teraz robić, bo dalej są oszukiwani. Ja myślę, że, że powinno być tak, jak było za Prawa i Sprawiedliwości, nie niszczyć historii, nie wprowadzać tych dziwnych zmian. Mogą być inne w szkole, ale nie akurat takie pogarszające sytuację, czy niedobre dla dzieci i tak dalej, i tak dalej. No to widzicie, a jak Polski Niemca na premiera wybrali? Ja tego nie rozumiem. Jak Polaczki. Aha. <laughs> Niemca na... Ja tutaj się w to nie wtrącam. Mówię, wybrali i sami. Dużo ludzi nie idzie ze względu na, jakby to powiedzieć, to nie ma czym dojechać, dalej mieszka, nie ma samochodów, samotni są. No to w całej Polsce na tyle milionów ludzi, to dużo ludzi nie idzie, no i chorzy czy inaczej. Po prostu, więc tu jest, proszę Państwa, problem zawsze przy tych wyborach. Przy wyborach jest problem jeden, kiedykolwiek jakieś będą wybory, żeby nie rozdawać kart i nie dawać kart ludziom, którzy Pobierają takie zaświadczenia, a jeżeli już, to tutaj taki jeden pan mówił, jak żeśmy rozmawiali, żeby zaświadczenie, jak ci pokażę z tym numerem, wziąć go i przetargać. I rzucić do kosza u siebie, żeby drugi raz z tym zaświadczeniem nie szedł. Ale to też jest niedobre, bo mogą skserować tyle, tyle tych drukarek D trzy, że one robią takie same zaświadczenia, niczym się nie różnią i nikt tego nie sprawdza, więc powinno tylko być na dowód i, i, i tak dalej. Ale tutaj nie o to chodzi. Naród zwycięski, naród, dziękuję Wam narodzie, żeście się zmobilizowali, żeście walczyli, dalej trzeba walczyć na tych granicach, pięknie z tymi flagami, za tę Polskę, którą mamy, żeście ładnie zaśpiewali Trzaskowskiemu goodbye, po prostu, że nie było żadnych zgrzytów i tak dalej, tylko to była ładna taka piosenka. Tak. No i tutaj to Zorro z Tarnowa dużo też pomogło, ponieważ każdy zapamiętał Zorro, co napisało. I to, no i, i po prostu bardzo dużo. A te pomysły tych ludzi, którzy się nie zgadzają z Polską, z polskimi tymi innymi i tak dalej, czy w Sejmie, chłopy zakładali sobie czerwone korale, myśleli, że czerwone korale ich uratują, że będą tylko myśleć o P O i o lewicy po prostu i dobrze, że im kazali to pościągać. Wstyd, hańba. Mąż zaufania to tak jak dawniej, to w czerwonych koralach, nie rozumiem, czy to. No i to było bardzo przykre, no i złamania tyle tych po prostu, to samiście widzieli, tak, ale i tak wszystko przeszło, jak miało przejść i, i mam nadzieję, że powinno być tylko i wyłącznie lepiej. No, twoje piosenki byli, pomogli. No moje piosenki też były, pomagali, nie tylko jedna, druga, ale te stare jeszcze włączali. Czerwone korale to od komunistki. Aha, no, nie wiem od kogo oni mieli te czerwone korale poza płotami. Proszę Państwa, to był szok. To było, no, na żyletki naprawdę, jak to mówili, szło. Ludzie tyle emocji, dzieci przeżywały, brzuchy bolały, to dzieci też, jak jest ktoś patriota, to sama wiem po Mikołaju, to zaangażowany w to wszystko. Potem się pyta, kiedy będą drugie wybory, żeby było jeszcze lepiej.
Matko kochana. Pozdrawiam wszystkie te panie i panów, którzy dzwonili, pytali się, dziękowali też za, za to, że ja też bardzo się cieszę, że dużo ludzi. A nigdy nie chciałabym nikomu ubliżać, jak mówiłam tam na Facebooku, że w u nas w gminie pięćset ludzi głosowało na Trzaskowskiego. No to jest na trzynaście tysięcy pewnie ludzi. pięćset to jest bardzo dużo. No to jakim cudem, co w tej, znam dość tę gminę, nie wiem, czy to są jakieś ludzie przyjezdne, czy co to się działo. Nie rozumiem tego. Co im brakuje? Nie widzę, żeby coś komuś brakowało. Bo tych rzepienników to jest tylko cztery i Olszyny, no to człowiek jak mieszka od urodzenia, to to zna praktycznie wszystko, no to mówię wam. I <laughs> to może, dobrze tu pani pisze, pani Tamara, a ja i to głosowali i napisałam tam, bo wójt to ogłosił, napisałam prawdę, że ja ludziom nie uniżam, ludziom takim trzeba pomagać, zbłądzonym i tak dalej, ale mówię, szok i wstyd, żeby na taką małą gminę, żeby aż tyle ludzi po prostu odwrotnie głosowało. Naprawdę wstyd. Czyli nie wiesz, z kim w sklepie stoisz, bo stoisz z tyłu za tobą i, i, i o, proszę Państwa, to tak napisałam tam, toście może czytali, jak Judasz pocałował Pana Jezusa i zdradził go tym samym. Jeden apostoł z dwunastu, dlatego został nazwany Judasz. No, proszę Państwa, myślę, że dużo ludzi tu też głosowało, może jakichś zapłaconych, może nie wiadomo, listonoszy albo nie, nie wiem, nie posądzam, ale, ale, ale znam praktycznie dość daleki zasięg tych ludzi i żeby tak w takiej gminie tyle ludzi zwariowało, to nie rozumiem. W niektórych y, obwodach, jak pokazywali, to prawie sto osiemdziesiąt jeden głosów było nieważnych, bo do, ktoś dostawił drugi krzyżyk. No, ale dostawiony był na pewno, bo też tam mówili, że innym długopisem, ktoś swoim, ktoś innym. No to dostawiony był na pewno, skoro było po dwa. Przecież to miało być tylko jedno. Chyba że starsi może się pomylili albo coś takiego. W każdym razie bardzo, bardzo była to walka mocna i piękne słowa z Biblii, choćbym przeszedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę. I bardzo dobrze i powinien tak działać. Ja kiedyś na Ukrainę sąsiadka, oto ona, że kiedyś mówi, że Lat bija, ja, ja jej mówiła, a co mnie to mnie będziemy się ucałować i no mieszka tak. Ale, ale pani Tamaro, co to kogo obchodzi prywatne życie? Młody człowiek to różne rzeczy w życiu wyprawia i prawie każdy, a potem dochodzi do siebie, że trzeba się ustatkować i tak dalej, i tak dalej, więc tu nie rozliczajmy. Wiem jedno, że mamy prezydenta bardzo mocnego, jakby trzeba było, to może się boksować, bić, wygrywać na arenie i we wszystkim po prostu. Także dużo przeszedł, zna się na wszystkim, więc o co tu chodzi. Takich rzeczy nie szukajmy. Ludzie po prostu nie chcą u siebie z poduszka wymieść i poszukać, tylko szukają cudzym ludziom. A sami mają za karkiem bardzo dużo. I tak było, jest i będzie. No, ale co chodzi o te pytania, między innymi, któreście też zadawali, moi kochani, musicie, musi każdy korzystać. Wiele, bardzo dużo ludzi, bardzo dużo, z którymi mam kontakt. Nawet codziennie różnych i nowych opowiadają, że nogi mają opuchnięte, maści nie pomogły, to nie pomogło, tamto, co lekarz przepisał. To tak nie będzie. Trzeba od środka pić jakiekolwiek zioła, czy zioła mieszane, czy zioła indywidualnie dopasowane, żeby jak chcesz, jak masz takie, mogę Ci polecić, powiedzieć co, jak mieszać, proszę Ciebie, żeby od środka wy, wyleczyć zapalenie. Jeżeli wyleczysz, to nie będzie, jeżeli będziesz pić zioła, żeby była krew przepływa swobodnie, jakiekolwiek, to i oczyści się z pasożytów orzechem, to słuchajcie, nie będziecie mieć zapaleń, nie będą was boleć ręce, nie będą was boleć nogi, nie będzie się robiła dna moczanowa. Sama wiem po sobie, jak popuściłam, a przecież dawno nie miałam i wnet, jak zmiana pogody, to wnet bym miała ho, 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 jakie spuchnięte jeszcze, jak dłużej dwanaście godzin się popracuje, pochodzi, czy choćby nie chodził, tylko siedzi jeszcze gorzej. I właśnie tu chciałam powiedzieć, że jedna pani mi dziękowała, że dobrze ja mówiłam, że jak ktoś nie może chodzić, to o chodziku, a jak już puści się o kulak, ty krykietka nawet, żeby wziąć, jak już chodzi, to żeby chociaż pięć dziesięć minut pochodził, nie musi na początku długo, bo tak samo jakiś profesor mówił. Tak, bo tu chodzi o to, żeby krew się nie zastała i trzeba chodzić, żeby się ruszało to wszystko człowieku. I też tak samo siedziałam, to potem ja, czy przy komputerze, czy czymś co robiłam, to czy książkę pisałam, to długo, to by człowiek nie wstał, po prostu trzeba więc pochodzić, więc wzięłam się też za siebie, bo ktoś mówi, że ty każdemu pomożesz, a strzel dziurawy buda chodzi. No i tak jest.
Pozdrawiam wszystkie panie, te mądre panie, które zagłosowały za dobrem, za Karolem Nawrockim. No te też, które głosowały inaczej, bo chodzi o to, chodzi o, o opiekę społeczną, chodzi o szpitale, chodzi o, może będą budować jakieś, jak miało być budowane centrum, y, produkcja leków w Polsce, czy inaczej, czyli byśmy wiedzieli, co to za leki, z czego, czy one są skuteczne, jaką mają substancję czynną, no bo wiadomo, mielibyśmy to swoje, czy wiele innych spraw, a to już od tego już rząd. Ale że najważniejszy jest spokój, proszę Państwa, bardzo spokój pasuje być i dla tych dzieci w ogóle. A ja kiedyś na Ukrainusa się, aha, tutaj pani pisze. Tak, no to proszę Państwa, to tyle. Jeżeli właśnie masz spuchnięte te kostki i te nogi, albo zakładaj żywokost, żeby zapalenia zlikwidować w słoiczku, albo zakład, albo smaruj, na watę nabieraj, jak masz wyciąg z nawłoci zrobiony. Jeżeli ktoś ma liście zalane alkoholem, tak jak ja mówiłam, ze żywokostu, to ma docierania, do nacierania takich miejsc bolących czy innych, więc, więc tylko zadbać chociaż trochę o siebie w ciągu dnia i już będzie dobrze. Jednakże musicie pamiętać, żeby jeść zawsze, żeby nie brakowało cynku, sałatę zieloną, proszę Państwa, rano zawsze, jak nie pekińską, jak nie szpinak, jak nie, albo można taką sałatkę zrobić, ale bardzo dobra jest, jak weźmiesz nową kapustę i ćwiartkę tej kapusty, posolisz i ona się odsączy, tak zmięknie, poszatkujesz, przepłukasz wodą, polejesz cytryną, dodasz do tych surówek pekińskiej, do lodowej, do rzodkiewki, bo to może być ogórek, pomidor, proszę Państwa, <clears throat> polany cytryną, mandarynką lub pomarańczem. Bardzo dobra, można dać łyżkę kwaśnej śmietany, przepyszną sałatę, nie dajemy żadnych olei. I to wszystko. W każdym bądź razie cieszę się, że, że te moje myśli poprzedzające to wszystko, co się wydarza, że się sprawdzają, że jest już trochę lepiej. Tak jak na dzisiejszy dzień to już będę kończyć. Nie zapominajcie oczyszczać się orzechem. Jak ktoś nie ma uczulenia, można jeść orzechy, żeby nie brakowało żelaza. Proszę Państwa, jeżeli <clears throat> masz chore nogi, tak jak mówiłam, opuchnięte, czy dnę moczanową pipie troszkę z, tą, z tymi jagodami leśnymi, a jeżeli właśnie dzisiaj przekładałam, mam ze trzy torebki mrożonych, muszę jagodzianki zrobić. No właśnie.
Jagodzianki jakieś dobre. <clears throat> I, I proszę Państwa, bo wnet będą jagody leśne. No to z jagodami. Jeżeli robisz sobie jagody leśne, żeby były lecznicze, to nie dodaj nic cukru, one ci nie skiszną, bo one mają swoją słodycz. Jak będziesz w tym sokowniku robić, to nie musisz dodawać żadnego cukru. No. I proszę Państwa, tyle. <clears throat> Już do Was mówiłam, jak ktoś ma wysoki cukier, pijemy mniszka czy cholesterol, pijecie również codziennie imbir, tylko nie świeży, ale ukrojony świeży, to jakby wieczór i rano sobie zaparzasz ten. Zaparzasz oczywiście imbir już taki trochę przesuszony, więc tyle w tym temacie. Jeżeli masz te chore nogi, to trzy marchewki musisz pić dzienna dawka, żeby uzupełnić, proszę ja Was, potas, żeby uzupełnić witaminę B. Nie tylko jeden, dwa, trzy, pięć, sześć, no i z tej grupy właściwie warto pić. Oni mówili, że Bandi to najgorsze czyni. No bzdura, bzdura. No to nie, no to to były takie hejty, to ja nie będę tutaj teraz komentować, co mówili. Mówili, przeszło, minęło, mówić nie będą. <clears throat> Tak, bo będą się liczyć teraz, bo nie wolno pomawiać. Jeszcze głowy państwa, należy się im bardzo ładna pani Tamara, bardzo ładna rodzina. Pani Marta ładnie ubrana, życzliwa do ludzi, taka sympatyczna, ciepła. Ten syn też starszy i młodszy do Karola podobny, i dziewczynka. To jest taka naprawdę rodzina szczególna, jak, jak królowie, jak król, który był, no to teraz też Karol zastępuje, więc powinno być to historyczne, bo historyczne wybory były. To tutaj mi piszecie na tym. No trzymajcie się, dziewczyny, nie chorujcie, chłopcy też, chłopaki, starsi, młodsi. Pozdrawiam jeszcze raz, szczęść Boże Wam wszystkim w Polsce i na całym świecie.